Cześć, ja jestem Gorgol i witam Was w odcinku, w którym przedstawię Wam 5 najgorszych, najbardziej bezużytecznych potek w Minecraft. Zaczynajmy! Pewnie wielu z tych potek, które tu widzicie, a wręcz nie widzicie, bo są w tych skrzynkach, nigdy nie zrobiliście w swoim świecie w Minecrafcie. Pierwszą z nich jest potka na speeda. Oczywiście, gdy ją wypijemy, jesteśmy dużo szybsi, ale myślę, że niewiele z osób robiło tą potkę, ponieważ tak naprawdę ona nie ma wielu zastosowań. Jest dużo wiele lepszych opcji. Oczywiście, żeby zrobić taką potkę, trzeba dodać do statywu alchemicznego Blaze Powder, brodawkę, cukier i gunpowder. Ok, dostajemy Awkward Potion, no i dodajemy do tego cukier i mamy gotową potkę na speeda. Oczywiście, gdy dodajemy gunpowder do potek, jakby ktoś nie wiedział, to po prostu robimy to, że są one rzucane, a gdy dodajemy redstone, to przedłużamy długość trwania jakby tej potki. No chyba większość wie, o co chodzi. No i mamy właśnie potkę na speeda. Gdybyśmy dodali redstone, trwałaby ona 8 minut. No i okej, druga potka to potka na Night Vision. No i może wezmę noc, żeby bardziej to uwiarygodnić, jak ona wygląda, bo tak to nie będzie za bardzo widać. Ale tak, gdy wypijemy oczywiście potkę Night Vision, widzimy w ciemności. No i niby to jest to spoko, ale tak naprawdę można ustawić sobie full brighta w ustawieniach i już wszystko wtedy widzimy. Okej, no oczywiście trzeba dodać netherową brodawkę, no i golden marchewkę. Netherowa brodawka. Okej, no i złota marchewka. No i voila, jest potka na Night Vision, ale jak mówię, nie jest ona często używana. Okej, trzecią już potką jest potka na wyższe skakanie. Potion of Leaping. No i po prostu dzięki niej możemy sobie wysoko skakać. Znaczy, na początku Minecrafta to wydawało mi się ta potka na speeda i tak samo potka na wysokie skakanie wydawało mi się jedne z najfajniejszych potek w grze. Ale tak naprawdę potem niewiele osób je już robiło. Dodajemy Nether Wart, nóżkę królika. Okej, w międzyczasie pokażę wam potkę na bycie wolnym jakby. Potka na slowness powoduje ona, że jesteśmy wolni. Tak. Znaczy nie chodzi o samą bezużyteczność taką, że jak ją wypijemy, to jest bez sensu, ale gdy ją wrzucimy w przeciwnika, to też nie za wiele nam to da. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak właśnie wygląda potka na slowness.
Robimy ją z cukru, czyli powstanie nam potka na speeda. No i gdy dodamy sfermentowane oko pająka, wyjdzie oczywiście potka na slowness. A no tak, dobra, przepraszam za wszystkie głupoty, co gadałem. Dodanie glowstone'u do potki powoduje, że po prostu efekt jump boosta jest zwiększony podwójnie. Okej, dodajemy sfermentowane oko pająka i powinna nam wyjść potka na slowness. I tak też się stało. Ostatnią miksturką, jaką chcę Wam dzisiaj przedstawić, jest mikstura Poison. Oczywiście, gdy ją wypijemy, nie ma to w ogóle żadnego sensu, żebyśmy ją wypili. Ale no, dostajemy truciznę, chyba większość wie, już pije to mleko, żeby mnie nie zabiło. Znaczy potka na poison nie może zabić, tylko schodzi do połowy serduszka. Nasze życie, jakby co. No i ogólnie potka na picie w trucizny jest w ogóle bez sensu. Ale według mnie tak naprawdę potka sama poison, która spowoduje, że rzucimy w nią w przeciwnika, jest tak trochę bez sensu. Już lepiej zrobić potkę instant damage. Uwaga! Jest potka na truciznę. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz się jej napiję. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Zaraz umrę. Mam nadzieję, że spodobało się. Dajcie suba, dajcie lajka początkującemu youtuberowi, który chce się wybić na YouTubie. Pozdrawiam Was gorąco. Bye bye.